Dzień dobry Państwu. Dziś mija rok od momentu, kiedy zacząłem ponownie jeździć na deskorolce. Chciałbym o tym roku Wam troszeczkę opowiedzieć. No tak się złożyło, że właśnie rok temu przyszła do mnie deskorolka, którą kupiłem. Ja kupiłem ją dlatego, że w naszym pięknym mieście Ostrzeszów planowano otwarcie skateparku na czerwiec to już był, więc stwierdziłem, trzeba poćwiczyć. A że dawno temu troszeczkę jeździłem na deskorolce, nagrałem o tym też taki film parę lat temu, możecie sobie zajrzeć. No to oczywistą sprawą było to, że się bardzo ekscytowaliśmy z ekipą i no i dobrze, że zacząłem ćwiczyć, bo jednak powroty są dosyć trudne. Zaczęło się naprawdę z wielkim hukiem, dlatego że na otwarciu spotkałem wielu ludzi i znajomych, i nieznajomych, którzy tak jak ja po wielu latach stwierdzili, że jest pretekst, żeby spróbować znowu. I oczywiście ochraniacze na wszystkich częściach kończyn, bo już nie jest się takim młodym. Ma się różne obowiązki i trzeba pracować i tak dalej. No ale daliśmy radę i wyobraźcie sobie, że w momencie, kiedy w tym dniu, w czerwcu, przy otwarciu tworzyliśmy grupę, ta grupa przetrwała do dzisiaj. Więc chłopaki, serdecznie was pozdrawiam. Przetrwała i przez ten czas bardzo mocno jakby się wspierała, nawet do tego stopnia, że zimą, kiedy przychodził czas rozłąki z deskorolką, no bo wiadomo, warunki atmosferyczne nie pozwalały, bo śnieg, bo deszcz właśnie też dzisiaj też pada. No to do tego stopnia byliśmy zdeterminowani, że zbudowaliśmy własną drewnianą minirampę u kolegi w stodole. No i tak samo jak wiosną, latem, jesienią jeździliśmy, tak samo jeździliśmy zimą, nawet przy minusowych temperaturach dało radę. Przy samej budowie po prostu też, która była bardzo wymagająca, no bo wieczorami trzeba było się zmobilizować, kupić materiał, szukać materiał, bo to nie jest tak hop siup, żeby w miarę tanio kupić materiał. No ale daliśmy radę, zmontowaliśmy to, nawet mieliśmy takiego małego Sylwestra na tej mini rampie.
I cały czas ta zajawka po prostu trwała i to było po prostu niesamowite. I właśnie chciałem o tym opowiedzieć, o tych takich dwóch moich podstawowych kwestiach, które utrzymują jakby tą moją deskorolkę cały czas przy życiu, już rok. Czyli pierwsza sprawa to jest właśnie uczenie się trików, czyli jest sport, który, bo uprawiałem wiele sportów i się kończyło po tygodniu, dwóch, czy tam góra miesiącu, bieganie, jeżdżenie na rowerze i tak dalej. A tutaj przez rok cały czas to działa, czyli triki, które uczy się cały czas, uczysz się na bieżąco nowych, jak jeden nie wychodzi zbyt długo, to przechodzisz na inny, w końcu coś wyjdzie i to ci mobilizuje, bo masz po prostu już ten trik, możesz go łączyć z innym. To jest niesamowite i to mnie jakby podtrzymuje i nie nudzi w tym sporcie. A druga kwestia, która jest zdziwieniem, bo wcześniej jakby zaczynając jazdę na deskorolce jeździłem gdzieś tam po chodniku na wiosce sam. Miałem jakichś kolegów, ale to rzadko się spotykaliśmy. A tutaj jednak społeczeństwo deskorolkarzy jest niesamowite. Uważam, że to jest po prostu małe takie niebo na ziemi, gdzie naprawdę nie ma jakiejś rywalizacji, takiej złej rywalizacji. Jest dobra rywalizacja w deskorolce. Wszyscy sobie pomagają, wszyscy chcą dla siebie najlepiej i każdy każdemu zawsze podpowiada. Jak ktoś nie umie jakiegoś triku, a ktoś inny umie, to od razu gdzieś tam jakieś wskazówki daje. To jest niezwykłe i naprawdę mega, mega jest sprawą to, że nie jesteś sam i jesteś w ekipie. Dlatego polecam i tak właśnie te dwie rzeczy mnie bardzo mocno we mnie gdzieś tam działały i stwierdziłem, że nie, jak to już rok trwa, to muszę to podkreślić właśnie takim filmikiem. Podsumowując, zapraszam każdego, który gdzieś tam myślał o tym, żeby pojeździć na deskorolce, gdzieś tam nawet myślami, bo sprawa wygląda tak, że jeśli nawet nie umiesz jeździć i przyjdziesz na skatepark, no to gwarantuję ci, że jeśli ktoś będzie jeździł na deskorolce, to ci pomoże. Nie ma się czego wstydzić, naprawdę to są tak otwarci ludzie, którzy pomagają, a szczególnie jeśli jesteś z okolic Ostrzeszowa, to możesz do mnie napisać, dam ci znać, kiedy jesteśmy i na pewno cię przygarniemy do naszej grupy. Podpowiemy co i jak. Wystarczy, że nawet jak nie masz deskorolki, to ci pożyczymy na początek, żebyś spróbował, a jak chcesz sobie kupić, to wystarczy zwykła No nie najtańsza, ale tam za 200 w Decathlonie, żebyś tylko umiał na początek jeździć, jeśli nie umiesz. I spróbuj, no bo dla mnie ten rok naprawdę był czymś super. Deskorolka jest dla mnie turbo skocznią, resetem, społeczeństwem, kontaktem z różnymi ludźmi. No jest czymś, czego nie chciałbym przestać robić i mam nadzieję, że jeszcze w planach, właśnie o planach miałem mówić na koniec, czyli o tym bowlu, czyli miejscu, w którym najbardziej sobie upodobałem na początek, bo stwierdziłem, że skoro mamy taki piękny bowl, no to dobrze byłoby coś umieć w tym bowlu i tak jak część moich kumpli mocno katuje też różne triki na jakichś murkach, tak ja sobie wymyśliłem, że będę ćwiczył bowla. No i idzie mi coraz lepiej. Zrobiłem 50-50, które było takim przełomem dla mnie. No wiecie, to jest tak jak, nie wiem, dzieciak zaczyna umieć jeździć na rowerze na dwóch kółkach i nagle po prostu otwiera się bardzo wiele możliwości, radości, no nieziemsko. I chciałbym w tym roku, no zobaczymy jak pójdzie, nauczyć się tego, co umiem na minirampie, bo nie ukrywam, że minirampa w stodole jest bardzo niziutka. Jak przeszliśmy z zimy na wiosnę, to się troszeczkę wystraszyłem tych betonów i tej wysokości, ale ostatnio mi nieźle idzie, przełamuję te strachy i chciałbym mieć te triki z minirampy na bowlu. Zobaczymy, jak to będzie. Jeśli chcecie obserwować, jak tam mi idzie, to zapraszam na Instagrama, tam czasami coś wrzucam. No i powodzenia wszystkim myślącym. Nie myślcie, tylko idźcie, spróbujcie. Wszystkim moim znajomym, kumplom z ekipy też życzę powodzenia i do zobaczenia w naszym pięknym skateparku ostrzeszowskim. Cześć!
Jest! Jest!